Nie mówię, zwijałem, opad był taki, wiesz, wszystko wisiało. I 15 metrów zwijałem takiego, wiesz, mówię, kurde, ty, chyba zestaw ścięty, nie? Mówię, zwijam, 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 luz, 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 zwijam, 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 nagle pyk, kontakt z rybą, nie?
O.
O, coś jest. Paj, i zestaw, kurde, półtorej doby w wodzie.
Mm. Są to z pierwszego dnia, nie?
No.
No, też widzę, no.
Jest.
O, nie jest taki malutki, nie?
No. Będzie. <laughs> Jest.
Dobra, wyłączam, pomogę ci.
Halo, halo.
Weź tu kamera jest, nie? Wojtek, weź
Dawaj, dawaj, bo mam rybę na macie, Magda holuje drugą i kurwa nie wyrabiam.
kamerę tu mam, słyszysz?
No dobra.
No dobrze, tylko ten.
Czekaj, bo kurwa.
Będzie koło mnie. Ale jedzie, co?
No.
Na Magdalenkę widzę.
No.
Czekaj. Ja ci wejdę. Do wody.
Adaś, zobacz tam do tego.
Słyszałem chyba z rolki.
Nie, tam jest ten. Na macie, na macie.
Tam jest ryba na macie, tam jest ryba na macie, wiesz? Weź zobacz, czy jest okej.
Nie, tylko ją przypilnuj. Żeby ona tam bezpieczna. O, kurwa, Bączysław.
Ty, no nie taki Bączysław.
Odebrałeś go?
No. Nie, kar.
Tak. No nie taki duży. Wiesz co?
Ty.
Niech on będzie tu w podbieraku, zrób tam rybę z Adamem. A ja go przytrzymam. Wiesz? Tak chyba zrobię.
Nie nerwuj.
Dobra, słuchajcie, mamy dwie ryby na raz.
No bo bez...
Tą jedną Adam przyszedł nam pomóc. Damy do worka. Zrobimy pierwszą i za chwilę zrobimy drugą. Aha, czekaj, wyciągniecie jeszcze ten worek też?
No już wyciągnę. Bo jesteś jeszcze ten.
Gdzie? 18 jej daję.
Mówisz, że jest pełnoletnia?
A, jeszcze mniej. 16. 16 600.
Nie widzę z tamtej strony.
16 600.
No, rybka?
A tak po cichu liczyłem, mówię, kurde, może będzie <laughs> 2-0.
Daj.
Myślałem, że już będziesz po nim lała.
No. Słuchajcie, jak nie brały, to nie brały, a jak wzięły, to <laughs> prawie dwie naraz. Mam pierwsza rybka, to jest właśnie ta. Wzięła tam z tej z naszego prawego, z prawej części naszego sektora. Wędka była wyrzucona od samego początku na tą PV-kę, co wrzuciliśmy, te dwa kije z Madzią. Niezwijane. Mamy drugą nockę. No i wzięła rybka, także chyba to się sprawdziło, co mówiłem, że cierpliwość, trzeba mieć cierpliwości na tą wodę i ryba podejdzie. Dzisiaj, słuchajcie, wsypałem tam jeszcze dywanowo, podpłynąłem pontonem z jakieś 15 metrów od markera, 10 metrów od markera i wsypałem tam dywanowo jeszcze z jakieś 3 kilo kulek w Warm Sekrecie. No i jest taka rybka. 16,5 kilo. Pierwsza
Tej nocy.
tej nocy, no i pierwsza na tej zasiadce.
Jest.
Jestem zadowolony. Pięknie. I słuchajcie, to był, bo tego nie powiedziałem, to była bombka PVA, którą zrobiłem na zajarkach w Chorwacji miesiąc temu prawie, której nie wykorzystałem. Ona była przez prawie miesiąc czasu w wiaderku. I wrzuciłem ją właśnie, jak przyjechaliśmy w niedzielę, tą PV-kę założyłem i wyrzuciłem właśnie w tamto miejsce. I właśnie ta PV-ka leżała półtorej doby w wodzie, no i wzięła rybka.
PV-ka na pewno półtorej doby nie leżała w wodzie.
No PV-ka nie leżała półtorej doby, ale zestaw leżał. <laughs> PV-ka leżała w wodzie jakieś 5 minut. <laughs> Ale na ten zestaw wzięła ta rybka. A tak mi troszeczkę chodziło po głowie, kurczę, wszystkie wędki mamy dzisiaj przewiezione, mamy dołożone jeszcze wędki, a tamte dwie, no nie przestawialiśmy i mi to tak po głowie chodziło, kurde, wszystko idealnie zrobione, ale tamte dwa kije po tamtej stronie zostały nietknięte. No i jednak niekiedy opłaca się, żeby leżały, żeby nie panikować, nie przestawiać, nie kombinować, tylko czekać.
Ale wystartował.
No. Hehe. I słuchajcie, w ogóle to pewnie jutro wam opowiemy na spokojnie, ale tam żeśmy podebrali z Madzią rybę i w momencie, jak żeśmy ją włożyli do podbieraka, słyszymy razem z Madzią, byliśmy po tamtej stronie, słyszymy, a tu gwizd. I mówię, Magda, biegnij, a ja tą rybę z workiem przyniosę na matę. Magda pobiegła i wyholowała drugą rybę. Żeśmy ją na chwilę włożyli do worka, żeby tą ogarnąć. No i bierzemy się teraz za drugą rybkę u Madzi. <laughs> Zajebiście.
To było, można prawie dublet by było zrobić.
Do Adama szybko na radiu, Adam potrzebuje pomocy, mówię, bo jedna leży na...
Ale
To identyczna sytuacja jak co u was.
czekaj, poczekaj, co powiedział?
<laughs>
Amatorka? Nieprzygotowana amatorka? Czy jak?
Nie, wszystko było przygotowane, tylko mówię, kurde, tu Madzia holuje, ja mam rybę na macie.
Nie, nie. Ale jak przyszedłeś do nas, to co powiedziałeś, że co? Nieprzygotowana amatorka? Czy jak to było? Czekaj, niech sobie przypomnę.
Nie powiedziałem tak wtedy, nie.
<laughs> Cię znam, kur.
No powiem ci, że chodź weźmiemy ją razem.
Chcesz go zważyć od razu może?
Albo no tak.
No.
No tak. Wiesz co, ja się chyba rozbiorę, bo będzie koszulka tylko do wywalenia.
Tak, wagę popsuj. Magda tu czyni jakieś niemoralne propozycje, mówi, ja tu się zaraz rozbiorę. Nie wiem, o co jej chodziło.
Słuchajcie, jak Madzi zrobiło się ciepło, to musi być ciepło.
<laughs> Potwierdzam.
Jakiś nie podniósł mnie.
Nie?
Podniósł ci się, nie?
Jak ja biegłam, chłopie. W tych laczkach, kurde. Masakra.
Czołówkę Magdzie zabierz z głowy, tak tylko może, żeby później do zdjęcia czy do czego. Bo ktoś później może w domu zginąć.
No.
<laughs>
Ile tam?
12 i...
O, mój ulubiony przedział.
12 700 600 500
No jakoś tak.
O, 12.
12,5 kilo.
No co się rozdrapać.
12,5 kilo, no.
Czemu mówisz, że twój przedział? Takie cię lubią?
Lubię takie, lubię, no. Chociaż wydaje mi się coś bardzo ciężkie.
Czekaj, już ci wagę wezmę na bok.
No teraz waga mu spadła, popsuł wagę i dlatego.
No.
No on to celowo zrobił, żeby ta ryba nie była większa, wiesz o tym.
No wiem.
No.
Popek został?
No, został popek, kulki nie ma.
To ta pod brzegiem, co wywoziliśmy wczoraj po południu.
No, no. Oj, daj trochę wody, Wojtek.
Mhm. <laughs> Trudne pytania i prośby.
Co?
Idę po wodę.
No już malutki. Ty jak poszedł w trzciny, to się kuna otarł. Po trzcinach się chłopak woził, nie?
Nie, to nie jest świeże. Mi się wydaje, że to jest potarle może.
Jezu, jaka woda ciepła.
Do góry? Jeszcze nie.
Ej. No ej, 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 malutki. Bez jaj.
Dupa na dół, karp do góry. <laughs>
I więcej, o, i uśmiechu.
O. Dobra, myślę, że to już będzie.
Dobra. Nie wiecie. No a w nocy też się powinno robić wszystkie zdjęcia w wodzie?
Ale mówisz, że z dużymi rybami takimi, wiesz, takimi mniejszymi, że
Nie, to nie jest duża ryba. Znaczy tutaj Magda przede wszystkim raz, że teraz mata nie jest nagrzana.
No ja wiem, wiem. Tylko wiesz, się zastanawiam.
nie ma tego słońca takiego ostrego, tak jak Adam mówi.
No dla mnie to jest też logiczne, nie?
Zaraz ktoś się na filmie dowali, nie? Że ryba nie w wodzie. Są tacy.
Pomóż mi to.
Pomogę ci.
Dobra, Pysio jest z mojej strony. Kurwa, nogi mi się trzęsą.
Widzisz?
Magda, kot dygot?
Co ty?
Ile karpiarstwo daje adrenaliny?
No daję, powiem ci, że daję. Jo, jaka cieplutka.
Magda, woda ciepła?
No, mega. Aż dziwne u mnie, co?
Tak ci zaraz będzie tak jak u mnie z amurem.
Piękne.
<laughs> Kucnij. <laughs>
<laughs> O, kucnij?
<laughs> Zaraz ukucnę.
Zaraz ukucnę.
Dobra.
<laughs>
Brawo, żółwik, gratulacje.
Zaraz to upijemy.
Dzięki.
Piękny podwójny hol.
Magda?
Dzięki.
Tutaj ten wylewny coś chciał powiedzieć?
Nie, ja już nic, ja już wszystko jutro rano to omówimy, w
Nie chciał?
No.
dzień, wszystko pięknie, chyba że Madzia chce coś powiedzieć.
Dobra.
Magda, pamiętasz, jaki zestaw tam był?
No oczywiście, że pamiętam.
Sama kładła z pontonu.
No to ja chciałbym wiedzieć, bo widziałem popka tam.
A położenie tego zestawu mamy nagrane. Pod tym.
I uwierz, że też pamiętam. <laughs> Już to było niedawno. Wczoraj, nie pamiętam.
Mamy nagrane, jak kładłaś ten zestaw.
No. No, jak Darki chciały am.
No to co, tam był ten popek, ale sam popek?
Popak, popak, popak.
Nie bałwanek, tylko sam popek.
Nie no, z tym, z 20.
Nie, bałwanek. No.
Szprocika.
Znaczy bałwanek tam był.
Bałwanek.
Tak, tak, tak.
20 i 15 tego.
Tak jest.
Pięknie, dobra. Zaraz to pijemy.
Nie męczcie mnie.
Musimy.
No. Dobra, gdzie to było?
Trzymaj i zostawisz ją tu, nie?
To nie tam?
No chodź ze mną.
Kamerę mam ustawić?
A nie, to weź. Czekaj, podbierak. Czemu ja go nie włożyłem?
Nie. Bo się ciepło.
Krupła
Tak?
jak młoda. <laughs> Nie, no to mówię nastka. No, pamiętacie, jak wczoraj opowiadałem wam o wędkach Magdalena? To jest właśnie Magdalena. Pierwszy raz w życiu połamałem wędkę na rybie, muszę się przyznać. No za lekka, no to co mówiłem wczoraj, 2,5 LB do takich holi z pontonu, do silnych ryb, może tak, do holi z pontonu jak najbardziej, ale do tak silnych ryb, naprawdę te ryby są tak silne, że Magdalena zrobiła tylko chrup. <laughs> Może sobie ktoś pomyśli, że teraz może gadam nie na swoją korzyść, no ale może to i dobrze, że i właśnie po to wprowadzamy te modele 3,5 LB, że takie właśnie rzeczy zostaną wyeliminowane. A pewnie za 2 lata, bo za półtora roku zobaczycie fajne filmy i fajne hole z pontonu właśnie z nową Magdaleną 3,5 LB. <laughs> Ale to na to trzeba czasu. Dobra, pomożesz mi troszkę? Trzymasz mi wędkę? Ja go wypnę. I jeszcze wam powiem, że to jest ten waftersik 20 mm, ta 20 okrojona, którą wam tutaj przy schodkach pokazywałem, jak dobrze zbalansować sobie waftersa. I to jest właśnie ten zestaw i to jest ta ryba. Zobaczcie. Wypnę. O. To jest ten waftersik. Położony na 4 metrach głębokości. No, troszeczkę miękko tam jest. Nawet ciężarka nie zgubił. No i tu jest druga połowa Magdaleny. <laughs> Dobra, weź to gdzieś połóż. I tak to się wszystko do kosza nadaje. Oprócz kołowrotka.
Silne są te ryby niesamowicie. Niesamowicie.
Jeszcze się nie zmęczę?
No widzisz? Masakra, silne te ryby, jak nie wiem. Taki sam jak ten w nocy, 16,5.
No.
No, elegancko. Taka piękna ryba. Skusiła się na Game Over Szprot. Zasypane ze 4 garście Game Over Szprot. 20 mm, nic więcej. Taka rybka.
Brzuszek ma taki. No.
Elegancka. Pięknie, cieszę się. Teraz Madzi kolej na następną.
Się okaże.
To akurat była moja wędka, na to tak wypadło. <laughs> No, także tak jak widzieliście, już teraz na spokojnie wam powiem, no byliście świadkami połamania Magdaleny. Mimo tego, że nie było nawet zaczepów, mimo tego, że nie było roślinności, no takie wygięcie wędki 2,5 LB. No jednak jestem przyzwyczajony, bo ja na te wędki holowałem dwudziestki nieraz. No ale jestem przyzwyczajony do wędek 3,5 LB. No i jednak to albo ryba za mocno w tym momencie gdzieś tam poszła, próbowała uciekać na dno. Ja może w tym momencie za mocno pociągnąłem do góry. Przygięło się za mocno i pytynk. Za lekkie, za małe, w sensie za cienkie blanki, za giętkie do takich holi. Pewnie fajnie to widać na kamerze, na głowie miałem, jak ta wędka była wygięta, no i <laughs> w którymś momencie nie wytrzymała. No, ale jestem zadowolony, mimo tego, że udało się rybę wyholować. Trzeba wziąć z busa Madzi różowe lotosy. Lotosy czy lotusy, już nie pamiętam nazwy, dokładnie, nie chcę przykłamać. Także będziemy tutaj łowić na różową wędkę <laughs> za chwilę.
Znowu moja.
No, to znowu twoja.
Znowu moja. Dobra, płynę.
Nie mam drona. Nie mam drona. Gdzie jest dron?
Dron już ci dam. Masz kamerę.
No.
Filmuj go, a ja ci dam drona.
I don't understand why you're thinking of. You had me at low. I don't understand why you're thinking of. You had me at low. I don't understand why you're.